Dobrze, witamy ponownie na streamie. Teraz będziemy zabijali drugiego bossa w trybie Easy Mode, czyli bardzo, bardzo O P.
Sub Bros.
Mamy dwie halabardy oraz koksa.
I Rudego.
I rudego. Dobrze, a teraz idziemy zrobić bossowi kuku.
Kuku.
Dobrze, idzie. Ała, ała, jestem nieco bity. Kto oberwał? To nie my, nie? To, to chyba samo. Ty, ale on jest w ogóle wytrącany z równowagi, co ciekawe.
No. Troszkę kawałek.
To nie było w planie. Ja bym jeszcze zrobił jednego spin to wina. Oj, nie to chciałem zrobić. Jak to było z shiftem?
No.
Nie, no to nie, nie działa coś.
O, e, przestawiło ci się sterowanie.
Samo?
Kliknij Ctrl W. E, Ctrl Shift kliknij.
Mhm. To jest dziwne bardzo.
No to się tak czasem dzieje.
No i znowu to samo. Coś jest nie tak.
No.
Dobra, ale ważne, że padł.
Musiałbyś bez klikania W.
Mhm. Dobra, i stopujemy.
No. Mhm.
Boss ubity. Dziękujemy widzom.